Siemano, ja jestem MatiX, dziś ze mną jest Kapi
Witam, witam.
i zakładamy team w Fortnite.
Nazwie P W D, Pro Win Division. I co możesz powiedzieć, MatiX?
Ym, poszukujemy też pewnych Jupiterów, którzy będą mieli jakieś tam, chociaż nieduże, ale żeby mieli jakieś wyświetlenia, żebyśmy na przykład zagrali strefy i każdy wrzucił to w innym terminie, na przykład u siebie, z, z, z innej perspektywy,
Jakby z... O właśnie, z, każdej, z każdego perspektywy. Mm, co jeszcze można takiego powiedzieć? No, aktywność na YouTubie lub na Twitchu.
yy, jakieś tam osiągnięcia w Fortnite.
Oczywiście to jest najważniejsze. No, jakieś jeden K D minimum, <laughs> jakieś tam pół K D minimum.
O, <laughs> o tak. Oferujemy ten y, customy teamowe, ponieważ ja mam tylko twórcę i ja być dobry youtuber, wiecie, o co chodzi.
Właśnie.
Y, treningi, sparingi w sumie też.
I no, rozwijanie się, tak?
O, przede wszystkim.
Zadania chyba nie.
Chyba nie.
No właśnie, no to zapraszamy Jupiterów i no, tyle.
I nie, i nie tylko.
Nara.
<laughs> Ja, ja wraz z Kapim ogłoszenia do teamu będziemy sprawdzali pod hashtagiem Team P W D, czyli musicie nagrać odcinek, jeżeli chcecie dostać się do teamu, a czasami będziemy też rekrutować na live. I do odcinka musicie dać hashtag Team P W D. I z mojej strony to tyle, siemanko.